Witam, witam. Dzisiaj w takim pięknym miejscu, popatrzcie tutaj. Wszystko tam jest na dole. Raczej wszystko znaczy się rzeczy do jedzenia. To jest największy market taki do jedzenia w Milwaukee, Wisconsin, Milwaukee. Piękne miasteczko. Tylko to jest tak, na dole się ten, na dole się kupuje, na górze się je, nie? Tak wygląda to wszystko. Nie wiem, czy coś tu zjemy, ale przynajmniej wam pokażę, bo tu bardziej takie, no, raczej jest dużo tego do jedzenia, ale bardziej takie rzeczy, no nie wiem, zaraz zobaczymy. O, nawet lody mają. Popatrzcie. Do kibelka jest nawet, o, może się odpryskam przynajmniej. Tu jest co? Tu jest jakiś pokój z tymi. Pani sobie liczy, ile sprzedała już tego. Ile sprzedała hamburgerów. <laughs> No i co? Tak to wygląda, powiem tak, nie ma szału. Dużo ludzi mówiło, że tu jest tak spoko, nie wiadomo jak, ale może dla kogoś jest spoko, a może dla innych nie jest spoko. Ale zejdę na dół, wam jeszcze pokażę, co tu jest i jakie ceny, bo to na pewno będzie każdego interesowało. Tutaj kolejka do kibelka jest nawet, kurczę. O, tam jest fajny samochodzik. No pójdziemy na dół, zobaczymy, nie? Czy tutaj zjemy, czy nie zjemy, bo wolę chyba gdzieś indziej coś zjeść niż tutaj. Bo widziałem tu parę dań takich, nie chcę tak nagrywać ludziom do talerza zaglądać, ale to po prostu troszeczkę tak wygląda, jak wygląda. Także idę na dół. Idę na dół, wam pokażę, jakie są ceny. O, pan ma pizzę. Mówię, ogólnie to tak to wygląda dużo, nie? Dużo, dużo tego wszystkiego jest. Ale bardziej takie, mówię, słodkości jakieś, słodkości, niesłodkości i dziwne udziwnienia. Spoko, winda przyjechała, to śmigam od razu windą. Cyk. Pokażę wam tak w skrócie, co tu mają i po ile. Takie ceny.
Pieprz 10 dolarów. A wszystko w sumie są 10 dolarów. 10, 11, takie różne rzeczy. Mniejsze, mniejsze, mniej. Tutaj jest taki samochodzik. O, bo tu lody mają, ale lody może jakieś zjemy. Takie macie ceny lodów. Ciekawe, czy włoskie mają. Chyba mają. Tu są jeszcze takie różne, różne słodkości. Powiem wam tak, że Ameryka ma to do siebie, że strasznie rzeczy są słodkie, nie? O, tu jakiś dział z napojami. Takie ceny są różnych napoi. To jest amerykańskie, niemieckie. Ciekawe, czy polskie gdzieś tu jest. Pewnie jest. France. Moment, tylko że Polska co? Polska chyba nie ma żadnego wina w produkcji, nie? Tu macie z jakiego stanu? Portugalia, Spania, Grecja, Włochy, Austria, Francja. Nie, no Polska chyba nic nie produkuje, dlatego tutaj nie mamy niczego. Tu są jakieś kiełbaski różne typu. To jest za sztukę, nie? 2 dolary za sztukę. Powiem tak, że za bardzo to apetycznie nie wygląda. Już bardziej jakiś ser bym zjadł niż to. Ceny, nie ma cen. Wszystko jest bezcenne. To bardziej coś takiego, nie? Takie owoce morza, takie rzeczy, nie? Tu macie takie inne rzeczy. To jest cennik tego wszystkiego, nie? Cennik wszystkiego, także tak to mniej więcej wygląda. Ale mówię, za bardzo mi tutaj nic to nie podchodzi. O, sałatki jedynie może. Nie, te sałatki też są takie dziwne. A to co to jest? O, takie kanapki typowe. Nie, to już w ogóle nie dla mnie do jedzenia. Normalnie nawet bułeczkę sobie można kupić. I co? Tutaj mają taką kuchnię. Owoce, warzywa. Tu na sztuki sprzedają. To wszędzie jest, to nie będę wam pokazywał. Czosnek jedynie, ale co to? O, za LB, 5 za LB, ale to i tak nie jest taki czosnek czosnkowy.
Tu jeszcze są trochę ciasteczek. Ciasteczka są w takiej cenie. Ciasteczka nie są takie drogie, widzę. Tylko że mówię, te ich ciastka są strasznie słodkie, nie? Takie małe babeczki. Małe babeczki. Czekaj, z drugiej strony jeszcze są ciasteczka różne. Nakręcimy jeszcze z drugiej strony różne ciasteczka. O, popcorny. Za sztukę 4 dolary takie ciasteczko. Drogo mi się zdaje. I one są takie słodkie, tylko to jest takie słodkie, że jak jedno zjecie, to już nic nie chcecie jeść, nie? Komplet takich czekoladek 12. Tutaj tu są takie ceny, co to jest i co ile kosztuje. Tu jedynie by można było coś zjeść, ale jedziemy gdzieś indziej stąd. Te są dobre te. To o. Takie gotowe sałateczki. 8,40. Niby niedrogo, ale zobaczcie, to nie wygląda tak rewelacyjnie, żeby to jeść. Także tu jeszcze też jakieś zioła. Zioła, nie zioła. A jeszcze co miałem wam nagrać? O, kawa. No a tutaj miałem gdzieś tu mieć kawkę. To kawa kosztuje tyle. 3,20, tak? 20 kosztuje 3,50. Czyli taka zwykła cena tych kaw, nie? Także nie jest tak źle. Tu jeszcze zobaczymy, z tej strony nagramy dla was, co to jest. O, kuleczka 3 dolary. Drogie ceny. Powiem wam, że jest drogo. Nie wiem, jak w internecie to widziałem, to tak się wydawało, że tu jest takie jedzenia z całego świata, nie? Coś takiego, że to inaczej w ogóle wygląda. No ale mówię, internet dużo czasami oszukuje. O, a tu nawet są czasy na całym świecie. Także Także tak to jest. Tu jeszcze są jakieś różne bluzy. Można sobie zrobić. No dobra. Mówię, jedynie co bym tu sobie spróbował. O, tu są jeszcze takie kiełbasy. Ale też mówię, nie dla mnie. Nie dla mnie. O, i z przodu jeszcze były te. O, i tu są jeszcze takie rzeczy. Ten gościu to przynosił. Mówię, jak ktoś lubi takie różne dziwne rzeczy, to może w tym barze akurat może zjeść, nie? Tu są ceny takie, no ceny są troszeczkę duże, ale gdzie tu jest z góry jakiś cennik? Ale tu jest wszystko tak typowo właśnie, że moment. Pokażę wam może, jak to wygląda u kogoś na talerzu. No nie, nie będę się pchał na talerz. O, są różne promocje też tutaj możecie sobie przeczytać, co w jaki dzień jest, nie? Także tak. Także tym oto akcentem kończymy ten filmik i powiem wam tak, że tutaj tak wygląda ten market. Mówię, nic nie ma rewelacji. Bardziej już w okolicy jest fajne, fajne widoczki w okolicy, nie? Budynki, nie budynki, to już jest fajnie wygląda wszystko niż w środku. Naprawdę. My jedziemy dziś zjeść coś innego, nie? Bo idziemy coś zjeść coś innego, bo tu nie dla nas jedzonko. Także jak spodobały wam się, dotrwaliście do końca, dajcie komentarzyk, napiszcie komentarz, dajcie subskrypcję. No i widzimy się w następnym odcineczku.